Opowiem wam historię, która przytrafiła się mojej koleżance Angel. Angel miała wtedy 19 lat i była jedną z najbardziej towarzyskich i bystrych osób, jakie poznałem. Miała bzika na punkcie kryminałów i horrorów i z pewnością polubiłaby twój kanał, gdyby miała szansę go zobaczyć. Jej ulubionym serialem było CSI Kryminalne Zagadki. W przyszłości bardzo chciała wstąpić do policji, żeby samej rozwiązywać przeróżne sprawy. Najbardziej fascynowało ją to, że dzięki nauce udaje się rozwiązać tyle nieoczywistych zbrodni i nikt by nigdy nie pomyślał, że stanie się ofiarą jednej z nich. Jej życie zawsze było poukładane, do czasu aż poznała swojego nowego chłopaka, Czaja. Wszyscy zaczęliśmy dostrzegać, jak bardzo Angel się zmieniła. Robiła dla niego wszystko, a ten w zamian znęcał się nad nią fizycznie i psychicznie. To było dla każdego oczywiste, że jest z nim nieszczęśliwa, jednak ona tłumaczyła go, że ten ma problemy i potrzebuje kogoś takiego jak ona. Wiele razy próbowaliśmy ją przekonać, że ten facet nie jest dla niej odpowiedni i nigdy nie będzie z nim szczęśliwa, gdyż jedyna osoba, która jest dla niego ważna, to on sam. Trwało to długo, ale w końcu przekonaliśmy ją, żeby go zostawiła. Pewnego dnia napisała nam na grupowym czacie, że w końcu z nim zerwała. Byliśmy z niej dumni, jednak napisała jeszcze, że boi się tego, co Czaj może jej zrobić, żeby zmusić ją do powrotu. Byliśmy świadomi tego, że jej ojciec, Paddy, nigdy nie da zrobić jej krzywdy, gdy ta jest pod jego dachem, ale wiedzieliśmy, że nie jest w stanie wszędzie jej chronić. Czaj bał się Paddy'ego i wiele razy się ze sobą kłócili. Pamiętam dzień, w którym dowiedzieliśmy się, że Angel jest w szpitalu. Wszyscy mieliśmy nadzieję, że to nic poważnego, jednak później dowiedzieliśmy się, że w niewyjaśniony sposób wypadła z vana jadącego autostradą z dużą prędkością. Od razu byliśmy pewni, że Czaj ma z tym coś wspólnego. Okazało się, że to właśnie on za wszystkim stał i pomógł mu w tym jego kolega, który kierował vanem. Pewnego dnia stanęli przed domem Angel, czekając aż ta wyjdzie. Gdy to się stało, Czaj szybko wyszedł z vana i zaciągnął ją do niego siłą. Do dziś nie wiadomo, co dokładnie zaszło w środku vana. Podobno to nie Czaj ją wypchnął, ale cokolwiek jej zrobił, zmusiło ją do posunięcia się na tyle daleko, że udało jej się otworzyć tylne drzwi vana i wyskoczyć z niego w trakcie jazdy. Musiała myśleć, że jej jedyną szansą na przeżycie jest skok. Niektórzy mówią, że to właśnie Czaj wypchnął ją z auta, chcąc ją zabić. Jednak w trakcie rozprawy prawnicy Czaja w jakiś sposób udowodnili, że tego nie zrobił. Zeznał, że porywając Angel, chciał ją jedynie nastraszyć, aby ta do niego wróciła.
Znając Angel wiele lat, jestem przekonany, że ta nie posunęłaby się do takiego czynu, wiedząc, że nic nie zagraża jej życiu. To, co wydarzyło się potem, utwierdziło mnie w przekonaniu, że brytyjski wymiar sprawiedliwości nie działa tak, jak powinien. Wyrok, jaki dostał Chai, jest kompletnie nieadekwatny do tego, co zrobił. Po kampanii przeprowadzonej przez rodziców Angel, wyrok Chaja został podwojony, jednak to wciąż za mało, biorąc pod uwagę fakt, że życie Angel teoretycznie się skończyło. Po upadku na autostradzie jej rdzeń kręgowy został uszkodzony. Lekarze byli zgodni co do tego, że Angel do końca życia będzie niepełnosprawna. Nie wiedzą nawet, czy będzie w stanie kiedykolwiek chodzić, mówić, czy chociażby jeść samodzielnie. To brzmi prawie jak wyrok śmierci, a wyrok, jaki dostał Chai, to zaledwie 4 lata więzienia. Możecie w ogóle w to uwierzyć? Jej były chłopak porywa ją, a następnie być może wypycha z vana jadącego 100 km na godzinę i po zaledwie 4 latach wychodzi z więzienia? To nie jest kara, na jaką zasługuje i powinien przynajmniej pół życia przesiedzieć w więzieniu. Kolega Chaja, którego można uznać za współwinnego, dostał jeszcze mniejszą karę. Kiedyś Angel mówiła mi o przepisie w kodeksie karnym, który mówi, że jeśli ktoś umiera podczas popełnionej przez ciebie zbrodni, to automatycznie jesteś sądzony jak morderca. Jeśli to prawda, to tak powinno być i w tym przypadku. Sprawiłoby to, że ludzie zastanowią się 2 razy, zanim kogoś porwą dla zabawy, wsiądą do samochodu pod wpływem lub zrobią cokolwiek innego, co zagraża czyjemuś życiu. Wybaczcie, jeśli ta historia jest trochę zbyt emocjonalna i nie jest tym, czego się spodziewaliście na tym kanale, ale jestem wkurzony i bezradny pisząc tę historię. To wydarzyło się ponad 2 lata temu, jednak wciąż mam wrażenie, jakby to było wczoraj. Wiem, że nie jestem w stanie cofnąć czasu i przywrócić Angel pełnej sprawności i zdrowia. Pragnę tylko, aby jak najwięcej osób dowiedziało się, jak okrutnym i okropnym człowiekiem jest Chai Bowskill i że to on zasługuje na to, aby teraz leżeć w szpitalu, a nie Angel. Po usłyszeniu wyroku Chai zaczął się uśmiechać. Jak złym człowiekiem trzeba być, żeby śmiać się, słysząc, że zniszczyło się życie drugiemu człowiekowi. Ta historia wydarzyła się naprawdę, a jej ofiarą jest Angel Lynn. Pamiętajcie, że jeśli ktoś jest złym człowiekiem, to nie zawsze da się go naprawić. Niektórym ludziom po prostu nie da się już pomóc. Mam na imię Jack i mam 29 lat. Ta historia wydarzyła się 13 lat temu. Był weekend, a moja mama była w delegacji. Właśnie rozpoczynały się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w RPA, więc tata pozwolił mi zaprosić paru znajomych. Wszyscy lubiliśmy piłkę nożną, a Mistrzostwa Świata odbywają się tylko co 4 lata, dlatego byliśmy bardzo podekscytowani. Kupiliśmy przekąski, zamówiliśmy pizzę i zaczęliśmy oglądać mecz otwarcia.
Jakoś w połowie usłyszeliśmy coś przypominającego rysowanie po szkle. Zwaliliśmy to na wiatr i nie przejmowaliśmy się tym początkowo. W końcu mieszkaliśmy w bardzo bezpiecznej okolicy. Po meczu zaczęliśmy oglądać film, kiedy nagle ponownie usłyszeliśmy ten dźwięk. Tym razem jednak był on głośniejszy. Nasza przyjaciółka Maja zaczęła wtedy panikować i chwyciła za kij baseballowy. Moi pozostali przyjaciele, James, Allen i Steve, zgodnie stwierdzili, że Maja przesadza, jednak w tamtym momencie ja również czułem niepokój. Włączyłem podgląd na monitorze, żeby sprawdzić to na kamerach. Wszystko wyglądało w porządku, do momentu aż znowu usłyszeliśmy ten dźwięk. Na kamerach ponownie nic nie dostrzegliśmy, więc zawołałem tatę, który zaczął sprawdzać okna. Ten nic nie znalazł i powiedział, żebyśmy się nie martwili i wracali do oglądania filmu. Tak też zrobiliśmy i po chwili wszyscy o tym zapomnieliśmy. Po około 40 minutach poszliśmy na górę po więcej przekąsek. Mieszkałem w dość dużym domu i czułem potrzebę sprawdzenia każdego pomieszczenia, jednak zdołałem przekonać sam siebie, że wszystko jest w porządku i nie ma się czym martwić. Gdy wracaliśmy na dół z przekąskami, zerknąłem kątem oka na podgląd z kamer i wtedy coś zauważyłem. Prawie krzyknąłem, gdy uświadomiłem sobie, że to mężczyzna w podartej koszulce i spodniach, trzymający w ręku tasak. Stał tuż przy dużym oknie z widokiem na salon, w którym siedzieliśmy. Miał dłuższe, ciemne włosy, a na jego twarzy widniał dziwny, psychopatyczny grymas. Powiedziałem o tym reszcie, na co James prawie krzyknął. Zanim zdążyliśmy cokolwiek zrobić, mężczyzna stał już przy drzwiach, w które zaczął walić, mówiąc przy tym niskim głosem: Otwierać! Otwierać! Maja i ja natychmiast chwyciliśmy kije baseballowe, cali się przy tym trzęsąc. W tamtym momencie byłem naprawdę przerażony. Ruszyliśmy na górę, żeby upewnić się, że wszystkie drzwi i okna są zamknięte. Kim do diabła był ten facet i czego od nas chciał? Mój tata, słysząc hałas, zszedł na dół i spytał, co się dzieje. Po chwili podszedł do wideodomofonu i gdy tylko zobaczył mężczyznę, bardzo się wściekł. Kazał mu się stąd wynosić, grożąc wezwaniem policji. Nigdy nie widziałem swojego taty tak wkurzonego. James był najmłodszy i najbardziej przerażony, więc schował się za kanapą. Allen był blady i sparaliżowany ze strachu, a Steve stał wkurzony z zaciśniętymi pięściami. Wtedy ujrzałem na twarzy mężczyzny najbardziej przerażający uśmiech, jaki w życiu widziałem. Wyglądał, jakby był pod wpływem jakichś substancji. Myślałem, co zrobić w tej sytuacji, kiedy mężczyzna nagle powiedział: idę po was. I ponownie zaczął walić w drzwi. Wtedy coś we mnie pękło i krzyknąłem: wynoś się stąd albo tego pożałujesz. Niestety to ja tego pożałowałem. Słysząc to, wkurzony mężczyzna podszedł do dużego okna, spojrzał na mnie i z rozbiegu wbiegł w szybę, rozbijając ją. Chwilę wcześniej mój tata poszedł do kuchni po nóż i zadzwonił na policję.
Wraz z Mają staliśmy twarzą w twarz z włamywaczem. Adrenalina buzowała w moim ciele, więc bez zastanowienia rzuciłem się z krzykiem na intruza, a Maja ruszyła tuż za mną. Mogło się wydawać, że nie mamy z nim żadnych szans. Mężczyzna podniósł rękę, w której miał nóż i powiedział: nawet o tym nie myślcie. Być może postąpiłem lekkomyślnie, ale byłem tak zdesperowany i wkurzony, że z całej siły uderzyłem kijem w jego dłoń, wybijając mu nóż z ręki. Miałem wrażenie, że nawet go to nie ruszyło, ale przynajmniej dało nam to chwilę czasu, zanim ten podniesie nóż. Maja próbowała uderzyć włamywacza w głowę, ale chybiła. Gdy mężczyzna ledwo zdążył schylić się po nóż, mój tata wbiegł w niego z pełnym impetem, powalając go na ziemię i ponownie wybijając mu nóż z dłoni. Tata próbował trzymać go na ziemi, czekając na policję, jednak intruz okazał się być silniejszy i udało mu się wydostać. Zanim jednak zdążył wstać, uderzyłem go z całej siły w plecy, a Maja w krocze. Włamywacz zaczął zwijać się z bólu, a mój tata, wykorzystując sytuację, chwycił go za szyję i próbował ponownie przywrzeć do ziemi. Intruz niestety zdołał uderzyć mojego tatę łokciem w brzuch, po czym podniósł swój nóż i rzucił nim w naszą stronę, trafiając Steve'a w nogę. To nie była zbyt poważna rana, ale musiało go to boleć na tyle, że ten zaczął krzyczeć z bólu. Rozwścieczony i obolały napastnik ruszył z zamiarem ucieczki. Wraz z przyjacielem nie pozwoliliśmy mu na to i najpierw ja uderzyłem go w gardło, a następnie Steve kopnął go w piszczel. W końcu tacie i Alenowi udało się ostatecznie obezwładnić mężczyznę. Mimo to rozwścieczony Steve nie przestawał kopać go po brzuchu. Włamywacz prosił, aby przestał, ale tata związał mu usta, żeby nie mógł mówić. Policja przyjechała po około 10 minutach i aresztowała mężczyznę. Syreny policyjne obudziły wszystkich naszych sąsiadów, którzy wyszli przed swoje domy, zastanawiając się, co się stało. Włamywacz do samego końca stawiał opór policjantom i skończyło się to tak, że został porażony paralizatorem. Po czasie dowiedzieliśmy się, że schwytany mężczyzna jest groźnym przestępcą, który był poszukiwany przez policję. Na swoim koncie miał wiele ciężkich przestępstw, o których wolałbym wam nie opowiadać. Tak jak mówiłem na początku historii, mam 29 lat i do dziś utrzymuję dobry kontakt z moimi przyjaciółmi. Większość z nas poradziła sobie z tym, co się wydarzyło, jednak Steve musiał iść na terapię. Miał ataki paniki i koszmary senne jeszcze długi czas po tym wydarzeniu, ale w końcu udało mu się z tego wyjść. Czasem zastanawiam się, co by się wydarzyło, gdybym nie włączył tamtego wieczoru podglądu z kamer. Prawdopodobnie nie byłbym w stanie opowiedzieć wam dziś tej historii.
Kiedy byłem mały, babcia była jedyną osobą, która się mną opiekowała, ponieważ moi rodzice wiecznie pracowali. Większość moich wspomnień z nią jest nieco zamglone, a te, które pamiętam dobrze, to te, jak leżała na łożu śmierci. Cały czas powtarzała moje imię i mówiła: chodź do mnie, nie bój się. Jej ciało całe się trzęsło. Nie umiem sobie przypomnieć, co wtedy czułem, ale pamiętam, że mama strasznie płakała. To wydarzyło się w 2006 albo w 2007 roku. Byłem ulubieńcem babci. Na zdjęciach z dzieciństwa widziałem, że zawsze mnie nosiła. Kiedy miałem urodziny, zawsze obsypywała mnie prezentami. Niestety nie pamiętam za dużo, ale byłem jednym z najszczęśliwszych wnuków na świecie. Mimo wszystko chciałbym pamiętać dużo więcej. Kiedy umarła, miałem 5 lat, potem minęły 3 lata i miałem 8. Moja rodzina jest bardzo religijna i wierzy w przesądy i duchy. Kiedy ja byłem mały, też w to wierzyłem. W ciągu tych 3 lat było parę momentów, kiedy mama nagle zaczynała się uśmiechać i mówiła mi, że czuje obecność babci. Kiedy widziała, że przez to się boję, pytała, czy nie tęsknię za nią. Jako dziecko to sprawiało, że bałem się jeszcze bardziej. Później nadeszły moje 9. urodziny, które obchodzę 1 listopada. Jest to Dzień Wszystkich Świętych i przeddzień Święta Zmarłych. Przypadek? Moi rodzice przygotowali jedzenie, kupili tort i dali mi prezent. Szczerze nie pamiętam, co dostałem, ale była to jakaś zabawka. Moja mama nagle się uśmiechnęła, po czym spytała, czy pamiętam, jak babcia dawała mi zabawki. Nie dziwię jej się, musiała bardzo za nią tęsknić. Pamiętam, że później wieczorem mama utuliła mnie do snu i zgasiła światło, a ja powoli zasypiając, nagle się rozbudziłem. Usłyszałem, że ktoś śpiewał 100 lat, więc powoli otworzyłem oczy. Pośrodku pokoju ujrzałem kogoś starszego, ubranego na biało i pamiętam, że wtedy pomyślałem, że wygląda jak moja babcia. Pamiętajcie, że kiedy babcia umarła, miałem tylko 5 lat, dlatego też nie byłem pewny, czy to ona. Śpiewała mi 100 lat, powoli zbliżając się do mojego ucha, po czym szepnęła: chodź do mnie, nie bój się. Nie mogłem tego znieść i krzyknąłem tak głośno, jak tylko mogłem, budząc moich rodziców. Opowiedziałem im o tym, co się wydarzyło, a to, co powiedziała mi mama, do dziś sprawia, że przechodzą mnie ciarki. To wcale nie była twoja babcia. Ona zawsze chroniła cię podczas twoich urodzin, ponieważ masz urodziny śmierci. Duchy, zwłaszcza te złe, lgną do ciebie i z łatwością mogą przejąć twoje ciało, jeśli im na to pozwolisz. Do dziś nie wiem, czy to tylko przesąd, ale od tamtej pory nigdy nie zostaję w swoje urodziny sam.
Nazywam się Wansee i jestem z Debreczyna, dość dużego miasta położonego na Węgrzech. Kiedyś dużo grałem w koszykówkę z dwoma moimi kumplami. Jeden z nich był moim przyjacielem, a drugiego znałem jedynie z drużyny. Pewnego wieczoru po treningu musieli szybko wracać do domu. Mieszkam dość blisko szkoły, w której znajduje się boisko, więc miałem jeszcze trochę czasu na odprowadzenie ich na dworzec autobusowy. Kiedy tam dotarliśmy, nie było zbyt dużo ludzi. Na ławeczce siedziała starsza pani, obok stała dziewczyna w czarnej kurtce i dalej mężczyzna w średnim wieku. Kolega zaproponował nam papieroska, żeby milej nam się czekało. Niedługo później w końcu przyjechał autobus. Pomachałem kolegom na pożegnanie i ruszyłem w kierunku domu. Kiedy opuściłem dworzec, zdałem sobie sprawę, że idzie za mną dziewczyna w czarnej kurtce. Podbiegła do mnie i się przywitała. Było ciemno i nie widziałem jej zbyt dokładnie, ale na pewno miała krótkie, czarne włosy z grzywką i była dość wysoka, a jej głos był bardzo niski, chociaż dalej kobiecy. Nawet się dobrze nie zaciągnąłeś tym papierosem, powiedziała. Lubię sobie czasem zapalić, ale nie robię tego za często, odpowiedziałem. Dziewczyna cicho się zaśmiała. Mój brat dużo palił i nie jest tak wysoki jak ty, powiedziała. Okej, odpowiedziałem. No nic, uważaj na siebie, Wansee, rzuciła na pożegnanie, na co odpowiedziałem, spoko, pa, i ruszyłem dalej zdezorientowany. Nagle zrozumiałem, że przecież nigdy nie powiedziałem jej, jak mam na imię. Od razu się odwróciłem, ale ona jakby wyparowała. Nie było jej nigdzie, w żadnej alejce czy na ulicy, a nawet na dworcu, na który się wróciłem. Nie wiem, kim była, ani jak się nazywała. Wiem jedynie tyle, że nie czekała na żaden autobus. Czekała na mnie. To wydarzyło się podczas pandemii w 2020 roku. Od zawsze miałem nadwagę i byłem trochę leniwy, ale stwierdziłem, że skoro ulice są puste, to pójdę na spacer. I tak zacząłem spacerować regularnie. Okolice, w której mieszkam, można obejść dookoła, idąc pieszo zaledwie 2 kilometry. Podczas spacerów spotykałem zwykle na swojej drodze pewną parę. Zawsze jak trafialiśmy na siebie, to zatrzymywaliśmy się na pogawędki, ale pewnego dnia zniknęli i już ich nie widywałem. Trawa przed ich domem strasznie zarosła, a dom wydawał się być zaniedbany. Zjadała mnie ciekawość i za każdym razem, kiedy przechodziłem obok ich domu, pukałem do drzwi. Nikt jednak nigdy mi nie otworzył. Pewnego dnia na swój codzienny spacer wybrałem się dopiero wieczorem. Wziąłem ze sobą latarkę i ruszyłem.
Po drodze przechodziłem obok ich domu i zauważyłem, że drzwi wejściowe były otwarte. Będąc bardzo ciekawską osobą, postanowiłem, że wejdę do środka. Halo, czy ktoś tu jest? Krzyknąłem. Stałem w miejscu, czekając na odpowiedź, ale słyszałem jedynie ciszę. Po chwili nagle usłyszałem skrzypienie dochodzące z prawej strony. Poświeciłem tam latarką, którą ze strachu wypuściłem z ręki. Zobaczyłem wysokiego, dobrze zbudowanego mężczyznę, który się do mnie uśmiechał. Początkowo byłem zaskoczony i nie wiedziałem, co robić, aż nagle mężczyzna ruszył w moją stronę, a ja zacząłem uciekać. Jak wspominałem wcześniej, miałem nadwagę, więc nie byłem w stanie biec zbyt szybko. Gdyby nie przejeżdżający obok samochód, jestem pewny, żeby mnie dorwał. Widząc samochód, mężczyzna uciekł z powrotem do domu, a mi udało się uciec i zadzwonić na policję. Kiedy przyjechali, znaleźli go dokładnie w tym samym miejscu, gdzie stał wcześniej. Niedługo potem cała prawda wyszła na jaw. Mężczyzna, którego spotkałem, przyznał się do brutalnego zamordowania pary. Powiedział, że ich torturował, a ciała zakopał w ogródku. W nocy, w której wszedłem do tego domu, upewniał się, że ich ciała nie zostaną ujawnione przez mocno padający deszcz. Po tym wszystkim ich ciała zostały odkopane i otrzymali godny pochówek. Ten śmieć, który im to zrobił, próbował w sądzie dowieść swojego szaleństwa, aby uniknąć wyroku. Na szczęście sąd jednak wykluczył jego niepoczytalność i skazał go na dożywocie, bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Nadal czasami przechodzę obok miejsca, w którym mieszkała ta para i zastanawiam się, dlaczego dwoje niewinnych ludzi zostało zabranych z tego świata przez takiego potwora. To wydarzyło się, kiedy miałem 18 lat. Znajomy zaprosił nas do siebie, bo nie chciał siedzieć sam w swoim starym domu. Przekupił nas nawet przekąskami i piwem, a takiej propozycji nie można odrzucić. Większość jego rodziny mieszkała w mieście ze względu na pracę, ale jak tylko mieli wolny czas, sprawdzali, co się dzieje w ich starym domu. To był ich rodzinny dom od pokoleń. Miał antyczne drzwi z kwiatowym wzorem, które nadawały mu ubiegłowieczny klimat. Zaraz przy wejściu z jednej strony korytarza znajdowały się drzwi do salonu, a z drugiej do kuchni. Dalej był jeszcze jeden pokój i łazienka. Siedzieliśmy, rozmawialiśmy i piliśmy piwo, wszyscy dobrze się bawiąc. Muszę się przyznać, że mam bardzo słabą głowę, jeśli chodzi o alkohol, więc albo szybko się upijam, albo szybko robię się czerwony na twarzy. Czasami to i to. Po kilku puszkach piwa musiałem skorzystać z łazienki. Łazienka była bardzo duża, ale nie było w niej umywalki. Zrozumiałem, że zamiast niej muszę użyć misek, które stały na podłodze. Po załatwieniu się sięgnąłem w stronę dozownika mydła, żeby umyć ręce. To, co stało się później, przeraża mnie do dziś. Prosto z miski wyłoniła się ręka i próbowała mnie chwycić. Myślałem wtedy, że umrę ze strachu.
Mimo że byłem przerażony, próbowałem sobie wmówić, że to tylko mi się przewidziało, bo jestem pijany. Ciarki przeszły mnie po całym ciele, ale zrozumiałem, że jak najszybciej muszę się stamtąd wydostać. I kiedy już chciałem to zrobić, mój wzrok skierował się na coś bardzo dziwnego. Kobieta bez twarzy, ubrana w czarną suknię i z czarnymi włosami, stanęła dosłownie przede mną. Jej ubrania były mokre i aż ociekały wodą. Stanie z nią twarzą w twarz przez parę sekund wydawało się wiecznością, nie wspominając o tym, że blokowała moją jedyną drogę ucieczki. Tak bardzo chciałem wyjść z tej łazienki, ale byłem zbyt przerażony i nie mogłem się ruszyć. W końcu zebrałem w sobie całą odwagę i uciekłem bez mycia rąk, trzaskając za sobą drzwiami. Zbliżając się do znajomych, próbowałem zachowywać się normalnie. Chciałem opowiedzieć im o wszystkim, ale zwątpiłem w to, że mi uwierzą. Znając ich, pewnie uznaliby, że mi odbiło, albo że zmyślam. Kolega, który był gospodarzem, zapytał mnie, gdzie tak długo byłem, na co powiedziałem, że w łazience, a to, co odpowiedział, zmroziło mi krew w żyłach. Raczej się tutaj nie kręć, bo pojawi się duch kobiety, który wita każdego gościa. Po tym strasznym przeżyciu przeraża mnie chodzenie w gości. Nazywam się Eryk, a ta historia wydarzyła się parę lat temu. Była zima, więc dni były krótsze i znacznie wcześniej robiło się ciemno. Ja, Roland i dwójka braci, Chris i Jamal, tworzyliśmy zgraną paczkę. Wszyscy mieszkaliśmy w tym samym bloku. Pewnego późnego popołudnia postanowiliśmy iść pograć razem w nogę. Zaprosiłem też dwóch innych kolegów, Johnny'ego i Jana, żeby spotkali się z nami na miejscu. Dochodziła godzina 18 i zaczęło robić się ciemno. O tej godzinie w parku było jeszcze trochę spacerujących ludzi, jednak po godzinie nie było już nikogo oprócz nas. Po jakimś czasie ja i mój kolega Jamal poszliśmy przejść się do szkoły, która była zaraz obok. Nie minęło 5 minut, kiedy dostałem SMS-a od Johnny'ego, który pytał, gdzie jesteśmy. Odpowiedziałem mu, że dopiero co opuściliśmy boisko. Odpisał mi, wracajcie. Tak też zrobiliśmy. Kiedy dotarliśmy na miejsce, zauważyliśmy biegnących w naszą stronę Jana i Johnny'ego. Powiedzieli nam, że obserwował ich jakiś facet, a Chris i Roland zupełnie to olali i dalej grali w nogę, mówiąc im, że przesadzają. Spytałem ich o to, jak wyglądał ten mężczyzna, a ci powiedzieli, że był krótko ostrzyżony i miał brodę. Rozejrzałem się dookoła i dostrzegłem mężczyznę, który obserwował nas zza rogu budynku szkoły. Zapytałem chłopaków, czy to o niego chodzi, ale oni powiedzieli, że mężczyzna, którego widzieli, miał brodę, więc to nie on. Mimo wszystko wyglądał bardzo dziwnie, bo nie miał zębów. Po chwili zobaczyłem mężczyznę, o którym mówili chłopcy. Stał z drugiej strony budynku. Przestraszyłem się i powiedziałem, że lepiej, żebyśmy stąd poszli.
Ja, Johnny, Jan i Jamal siedzieliśmy na ławce, a Chris i Roland dalej podawali sobie piłkę 15 metrów od nas. Krzyknęliśmy do nich, że wracamy do domu. Parę kroków dalej usłyszeliśmy krzyczącego Jana. Odwróciliśmy się i zobaczyliśmy, jak dwójka mężczyzn biegnie w naszą stronę. Chris i Roland byli daleko, ale z jakiegoś powodu ci dwaj mężczyźni gonili ich, a nie nas. Mimo że dom Jana był najdalej, to pobiegliśmy właśnie tam. Jak tylko dobiegliśmy pod dom Jana, ja i Johnny od razu zwymiotowaliśmy z wysiłku. Jak przybiegli do nas Roland i Chris, ich twarze były całe białe, a oni straszliwie przerażeni. Weszliśmy do domu Jana, a jego rodzice zapytali, co się stało. Opowiedzieliśmy im całą historię, ale Chris i Roland siedzieli jak wryci i nie odezwali się słowem. Zapytaliśmy ich, co się stało, a oni powiedzieli, że podczas ucieczki mężczyzna z brodą złapał Rolanda za ramię, ale Chris walnął go w twarz. Drugi mężczyzna krzyknął tylko: oni uciekają. Wtedy chłopcy zobaczyli z daleka dwóch innych mężczyzn. Jeden z nich trzymał kij baseballowy, a drugi wielki nóż. Po wszystkim rodzice Jana wezwali policję, ale mężczyzn nigdy nie złapano. Teraz nienawidzę wychodzić z domu wieczorem.
Niedawno spotkałam w windzie sąsiada. Hej, dzięki tobie poznałem mnóstwo świetnych piosenek. Zobacz, jaki mam dzwonek w telefonie, powiedział, po czym wyjął telefon. Miał ustawioną piosenkę, której ostatnio bardzo często słuchałam. Żeby nie było, nie słuchałam głośno muzyki i jestem pewna, że nigdy z nim o tym nie rozmawiałam. Dzięki mnie? Zapytałam zdezorientowana, na co jakby z dumą odpowiedział. Tak, czasami przykładam ucho do twoich drzwi i słyszę dosłownie wszystko. Okazało się, że mężczyzna często podsłuchiwał sąsiadów. Gdy to usłyszałam, przeszły mnie ciarki i chciałam się jak najszybciej stąd wyprowadzić. Niestety, umowa najmu obowiązuje jeszcze przez parę miesięcy.